Cześć, witam na kanale Finansowa TV. Ja jestem Artur i dzisiaj chciałbym porozmawiać o portfelu Finansowa TV, który w połowie lipca obchodził swoją okrągłą rocznicę i o tym też sobie porozmawiamy. Pokażę jego statystyki, jak się zachowuje i ile obecnie wypłaca mi dywidend. Zapraszam na odcinek. Krótkie intro i zaczynamy. Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale Finansowa TV. Na samym początku warto przypomnieć, że portfel FinansowaTV to portfel, w którym skupiam się głównie na budowaniu pasywnego przychodu poprzez zakup spółek dywidendowych z małymi wyjątkami. Warto też nadmienić, że portfel 16 lipca 2022 roku obchodził swoje pierwsze urodziny, ale o tym może za chwilę. W lipcu dokładnie 6 spółek z portfela wypłaciło mi dywidendy. Pierwsza ze spółek, czyli Nvidia Corporation, przesunęła swoją wypłatę dywidendy z czerwca na lipiec i to jest dywidenda, powiedzmy sobie, nadprogramowa w tym miesiącu, która w czerwcu nie została wypłacona. Tak jak widać, jest to co prawda symboliczna dywidenda, ale mimo wszystko Nvidia dalej jest spółką dywidendową, więc w portfelu znalazła swoje miejsce i przypominam, że jest to mój prezent urodzinowy, który zakupiłem sobie w styczniu. A więc kryteria wyboru tej spółki były troszeczkę inne niż przy okazji innych spółek. 7 lipca dywidenda ze strony Vici Properties, czyli REIT-u zajmującego się głównie wynajmem nieruchomości hotelowych i też kasyn, po raz pierwszy wypłaciła mi pełną dywidendę, ponieważ wcześniej zwiększałem pozycję na tej spółce i obecnie jest to 6 dolarów i 12 centów netto. Trzecia dywidenda wypłacona 8 lipca ze strony HP Enterprise w wysokości 71 centów. Jest to dywidenda, którą zastanawiam się, czy trzymać w portfelu, ze względu na to, że spółka została kupiona i powiem szczerze, jest to całkiem fajna spółka, natomiast niestety nie zwiększa ona swojej dywidendy i od pewnego czasu jest ona na stałym poziomie. Z racji tego, że portfel koncentruje się głównie na wzroście dywidend, niestety nie pasuje ona do portfela, ale jeszcze ma swoje miejsce. Również pozycja w portfelu jest mała, natomiast będę zastanawiał się, co dalej ze spółką zrobić. Trzecia spółka wypłaciła dywidendę 11 lipca 2022 roku i jest to spółka Altria, która wypłaciła 3 dolary i 83 centy. Natomiast 15 lipca dwie spółki, dwa rejty wypłaciły również dywidendy i pierwsza spółka to Orion Office Reit, który wypłacił dokładnie 2 dolary i 54 centy, natomiast Innovative Industrial Properties wypłacił 11 dolarów i 90 centów. Łącznie w lipcu po odprowadzeniu podatku u źródła w wysokości 15% Wszystkie te spółki wypłaciły 25 dolarów i 13 centów i jak na razie jest to rekordowy miesiąc w portfelu, o czym zaraz porozmawiamy więcej. Co do transakcji, w lipcu nie było ich zbyt wiele, dokładnie jedna, natomiast była to kolejna transza spółki IIPR, czyli rejtu, który zajmuje się biznesem konopnym i było to wykorzystanie spadków, które sobie omówimy również za chwileczkę. Do portfela trafiło 5 akcji tej spółki po średniej cenie 95 dolarów i 60 centów. Uwzględniając prowizję, koszt zakupu to blisko 479 dolarów. Obecnie jest to również największa pozycja w portfelu, ale mimo to płaci bardzo przyzwoitą dywidendę. Jeżeli uwzględnimy lipcowe wypłaty, to ładnie już wykres przedstawia nam to, jak wyglądają historycznie wypłaty dywidend w portfelu. Lipiec natomiast jest przedostatnim miesiącem, kiedy jeszcze nie mamy statystyk, które możemy porównać rok do roku. Niebieskim kolorem zaznaczone są wypłaty dywidend w poszczególnych miesiącach, które miały miejsce w 2021 roku. Czerwone natomiast pokazują wypłaty w 2022 roku. Szary kolor to estymaty na przyszłe miesiące 2022 roku. I jak widać, we wrześniu była pierwsza wypłata dywidend w wysokości 4 dolarów i 20 centów w roku 2021 i będzie to pierwszy miesiąc, kiedy będziemy mogli porównać coś rok do roku. To, co natomiast chciałbym tutaj przedstawić, to to, jak fajnie kwartał do kwartału widzimy wypłaty. Na przykład styczeń, luty, marzec to zdecydowanie mniejsze słupki, jeżeli spojrzymy na pierwszy kwartał w stosunku do kwartału drugiego, czyli kwietnia, maja i czerwca. Jeżeli spojrzymy sobie na pierwsze miesiące kwartałów, to styczeń, kwiecień, lipiec czy październik są to zdecydowanie zauważalne wzrosty i widać, jak te dywidendy z kwartału na kwartał w odpowiednich miesiącach rosną. Jeżeli spojrzymy sobie chociażby na luty, maj i sierpień, to widać, jak te słupki przyrastają i taki widok jest właśnie dla mnie zadowalający, ponieważ o to właśnie chodziło mi, tworząc ten portfel, żeby pokazać to, jak te dywidendy podczas zakupów, reinwestycji czy też zwiększania przez spółki wypłat dywidendy przekładają się po prostu na wzrost wypłat. Jeżeli spojrzymy sobie też na wszystkie słupki niebieskie i czerwone, to widać jasno, że lipiec jest najlepszym miesiącem w historii portfela, ale predykcje na kolejne miesiące już wyglądają w taki sposób, że w październiku spodziewam się jeszcze większych dochodów z tytułu właśnie wypłat dywidend przez spółki. I tutaj fajnie już na tym wykresie widać ten mechanizm tworzenia portfela dywidendowego przez dopłaty kapitału, przez zwiększanie przez spółki dywidend.
a także przez ich reinwestycje, jasno widać tutaj gołym okiem, jak ten trend po prostu rośnie. Przejdźmy sobie do statystyk portfela i jak już wcześniej wspominałem, w maju wypłacono mi 25 dolarów i 13 centów. Jest to wartość netto, ale już w samym roku 2022 otrzymałem 114 dolarów i 58 centów. Obecna wartość portfela to 7384 dolary i 44 centy. I bardzo fajnie zbliżamy się do założonego celu na koniec roku 2022 w postaci 10 tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o wartość portfela. Nie ukrywam, że w ostatnich tygodniach spadki, których doświadczaliśmy, bardzo pomogły w tym, żeby selekcjonować i kupować kolejne akcje do portfela. I będąc całkiem szczerym, te spadki, których doświadczaliśmy, zdjęły ze mnie pewną presję. Chodzi tutaj o ten comiesięczny zakup, jakiś zakup, żeby coś tam się działo w tym portfelu. I o ile do końca listopada 2021 roku wszystko rosło, to później już było gorzej. I obecnie, jeżeli spojrzę sobie na wyceny sprzed pół roku chociażby, to mam najzwyczajniej w świecie większe pole do popisu i mniej dylematów, jeżeli selekcjonuję spółki. Skwintować to mogę w taki sposób, że mniej szukam na siłę spółek, które mogły trafić by do portfela, ale też koncentruję się na tym, żeby zwiększać już istniejące pozycje i jak widzę po prostu cenę niższą o kilka, kilkanaście procent od mojej średniej ceny zakupu spółki, która już jest w portfelu, to mam po prostu taki psychiczny komfort tego, że kupuję coś taniej. A dzięki temu, że jestem inwestorem dywidendowym, nie mam w głowie tego, że moja wartość portfela się kurczy, tylko mam w głowie to, że kupuję dany walor, który mi się podoba, po jeszcze atrakcyjniejszej cenie. Ale przechodząc do kolejnych statystyk, to łączny przychód netto w skali roku to już 272 dolary i 24 centy. Ktoś mógłby powiedzieć, że to mało, natomiast jest to portfel, który prowadzę publicznie i jestem zadowolony z tego wyniku. Dodatkowo, jeżeli spojrzę na wzrost w skali roku, miesiąc do miesiąca, to może na tych małych liczbach, którymi tutaj operujemy, ten wzrost jest imponujący, bo jest to 13%, natomiast później prawdopodobnie nie będę takich procentów wysokich uzyskiwał, ale dalej będą jakieś wzrosty. I te wzrosty miesiąc do miesiąca, jeżeli chodzi o lipiec i czerwiec, wyniosły kwotowo 31 dolarów i 53 centy, po odjęciu oczywiście podatku u źródła w wysokości 15%. I znaczy to mniej więcej tyle, że po prostu dodałem 31 dolarów i 53 centy do mojego pasywnego przychodu.
poprzez różne mechanizmy, które funkcjonują w portfelu. I tak zakup IIPR dodał mi, zakup tych 5 akcji dodał mi do portfela czy do mojego pasywnego przychodu w skali roku 29 dolarów i 75 centów. Natomiast drugi mechanizm jest jeszcze bardziej soczysty, bo tak naprawdę nie robiąc nic, spółka podwyższa dywidendę i z tego tytułu tylko w lipcu uzyskałem z racji posiadania jakiejś partii akcji dolara i 78 centów. Jeżeli teraz przełożylibyśmy sobie to na dodanie jednego zera do mojego bilansu, jeżeli chodzi o wartość portfela, to ta podwyżka wyniosłaby prawie 18 dolarów i przy większych liczbach te podwyżki będą po prostu większe. A będąc szczerym, nie musiałem robić dosłownie nic, tylko posiadać akcje danej spółki w portfelu. No i z racji tego, że mieszkam w Polsce, to też ważny jest dla mnie kurs dolara, który 8 sierpnia wynosił 4 zł i 61 groszy, a więc pasywny przychód netto w skali roku w wysokości 272 dolarów i 24 centów. W przeliczeniu na złotówki to 1255 zł i 3 grosze, a więc no tak naprawdę już te kwoty zaczynają być pokaźne. Jest to już czterocyfrowa kwota i za 1250 zł można sobie już coś ciekawego kupić. A budując ten portfel, zakładam, że w portfelu mam spółki na zawsze, bądź też na długie, długie lata i ten pasywny przychód zakładam, że będzie, oczywiście uwzględniając kurs dolara, już zawsze trafiał na moje konto brokerskie. Dzięki temu właśnie, że posiadam dane akcje. I teraz zestawiając to ze spadkami, które wcześniej przez ostatnie kilkanaście tygodni były widoczne na giełdach, psychicznie w ogóle one nie grały dla mnie roli, bo dla mnie liczy się właśnie ta liczba, te 272 dolary czy 1255 zł. Spółki dzielą się ze mną wypracowanymi zyskami, a ja nie muszę się martwić tak naprawdę, czy dana akcja spadła 10%, wzrosła 20%, a może potem spadła 40%. Mam narzędzie, które po prostu wpędza mi do portfela te pieniążki, niezależnie od tego, co robię. Oczywiście może się coś popsuć i spółka może przestać wypłacać dywidendy, bądź też je obciąć, ale ja staram się dobierać właśnie takie spółki, które będą dostarczały mi tych pieniążków z miesiąca na miesiąc, czy też z roku na rok. Wspomniałem, że wzrost wypłaty dywidend wynika też z podwyżki dywidend przez dane spółki. Te $1,78 wynika właśnie z podwyżki, którą w lipcu ogłosiła spółka NNN, czyli National Retail Properties Incorporated, i ta podwyżka wyniosła dokładnie 3,8%. Jest to 33. podwyżka z rzędu. Ta tabelka niżej jest właśnie ze strony Seeking Alpha, gdzie podane są 24 lata wzrostu, natomiast zakładam, że spółka wie lepiej, ile lat z rzędu dywidendę podwyższała. No i ten wzrost niby niewielki, o 3,8%, natomiast jeżeli spojrzymy na CAGR pięcioletni, który wynosi 3,07%, to widać, że jest to wyższa podwyżka aniżeli średnia za 5 ostatnich lat.
Ta podwyżka zakładała wzrost z 53 centów do 55 centów na akcję w skali kwartału, co tak naprawdę oznacza wzrost z 2 dolarów i 12 centów do 2 dolarów i 20 centów na akcję właśnie w skali roku. I jeszcze raz wspomnę, ja nie musiałem robić kompletnie nic prócz złożenia zlecenia na zakup właśnie akcji tej spółki. A dzięki temu, że spółka radzi sobie całkiem dobrze, no to ma możliwość właśnie podwyższenia tej dywidendy z roku na rok, co przekłada się też na wzrost mojego pasywnego przychodu. Jak to się mówi, easy money, kto nie kocha fajnych, łatwych pieniędzy. Natomiast inwestowanie dywidendowe, jak każdy inny rodzaj inwestycji, czy to w akcje, czy jakieś inne instrumenty, oczywiście niesie za sobą ryzyka. I takie dwie wiadomości ze spółek chciałbym dzisiaj przedstawić, które dosyć kluczowe są, jeżeli chodzi o mój portfel. I pierwsza z nich to informacja o tym, że Altria niestety, ale jako akcjonariusz spółki Juul, która tak naprawdę zajmuje się sprzedażą i dystrybucją elektrycznych papierosów, została dotknięta decyzją FDA odnośnie tego, że najzwyczajniej w świecie zakazano jej dystrybucji właśnie tych produktów. Natomiast ta informacja nie jest wcale tak nowa, a teraz stała się dosyć mocnym czynnikiem do tego, żeby Altria się mocno przeceniła, jeżeli chodzi o kurs akcji. Ja co prawda ostatecznie nie zdecydowałem się na to, żeby zwiększyć pozycję, natomiast był to bardzo dobry moment do tego, w mojej opinii oczywiście, żeby dokupić akcje Altrii do swojego portfela. Obecnie został wydany komunikat o tym, że Altria może się jeszcze od tego odwołać i do tego czasu może też te produkty sprzedawać, więc obecnie ten problem, można powiedzieć, istnieje tylko na papierze, natomiast jest to problem odwleczony w czasie. Mimo to uważam, że Altria dalej ma dobrą pozycję, jeżeli chodzi o finanse i w dalszym ciągu ma możliwość wypłaty rosnącej dywidendy. A jak wiadomo, takiej podwyżki spodziewam się w czwartym kwartale bieżącego roku. Jeżeli chodzi o drugą spółkę, czyli IIPR, jest to największa pozycja obecnie w moim portfelu. Co prawda jest to reit wysokiego ryzyka i dosyć mocno zmienny, co widać na kursie akcji w ostatnich tygodniach, miesiącach, nawet latach. Natomiast ja obojętnie obok takiej dywidendy przejść nie mogłem. Mimo to jedno z ryzyk się zmaterializowało i jeden z najemców, a mianowicie Kings Garden, przestał płacić. Jak na razie takie spółki konopne, one przepalają pieniądze i właśnie Kings Garden zalega z czynszem i opłatami za zarządzanie nieruchomościami właśnie za lipiec. I jeżeli chodzi o finanse, to mówi się o 2 200 000 dolarów, z czego 1 800 000 to czynsz bazowy wraz z opłatami za zarządzanie nieruchomościami, natomiast kolejne blisko 400 tysięcy to tak naprawdę składki na przeróżne inne rzeczy typu właśnie ubezpieczenie. Obecnie Kings Garden wynajmuje od IIPR 6 nieruchomości i te nieruchomości stanowią 8% przychodów spółki. Pytanie, co dalej i czy też inni najemcy mogą się wykruszyć? Prawdopodobnie jest takie ryzyko, natomiast to ryzyko jest wkalkulowane i właśnie dlatego mamy tak wysoką dywidendę, ponad 8%. Jak wspomniałem, spółka jest bardzo zmienna, obecny kurs to poniżej 94 dolarów, a ja pamiętam, że całkiem niedawno kupowałem pierwszą transzę akcji po ponad 135 dolarów. Ale dalej uważam, że jest to bardzo fajna inwestycja, bardzo przyjemna spółka, która prawdopodobnie da mi zarobić w długim terminie. Oczywiście inne spółki również publikują różne komunikaty, natomiast to są dwa komunikaty, które mnie bardzo mocno dotknęły z racji posiadania spółek w portfelu, a inne spółki, pokazując swoje raporty za pierwsze półrocze czy drugi kwartał, również często pokazują gorsze wyniki, na przykład Nvidia na sesji 8 sierpnia osunęła się o blisko 10%, ale może kiedyś w przyszłości sobie porozmawiamy o właśnie takich raportach. Dosłownie informacja z ostatniej chwili. Jedyna spółka, która nie wypłaca dywidendy w moim portfelu, czyli Amazon, ma zamiar przeprowadzić akwizycję, jeżeli chodzi o spółkę Roomba. A więc Amazon chce również wejść do tego biznesu, gdzie handluje się odkurzaczami inteligentnymi i może jest to dobry biznes, może nie, czas pokaże. Natomiast jak widać, Amazon cały czas się rozwija i ja bardzo mocno wierzę w tą spółkę i sobie postanowiłem, że raz na jakiś czas będę po kilka akcji właśnie tej spółki dokupował. Z racji tego, że Amazon dywidendy nie płaci, nie będę mocno przeważał tej spółki w ramach mojego portfela, natomiast myślę, że jest to dobra odskocznia właśnie od dywidendowego podejścia. A na koniec prośba do Ciebie, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał, przełącz ten czerwony przycisk na szary, możesz sobie też włączyć dzwoneczek. Zachęcam Cię do zapisu na newsletter, gdzie wysyłam wiele różnych informacji, ale przede wszystkim informuję o transakcjach, które wykonuję w portfelu. Jeżeli masz ochotę, zostaw łapkę w górę, a także napisz w komentarzu, ile dywidend otrzymałeś w tym miesiącu Ty. A ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w następnym. Cześć!